Często zespoły rockowe, takie uznaną marką, jaką jesteście panowie, zapraszają młodsze zespoły na trasę. Czy dzisiaj, patrząc trochę na to, Afromental mógłby kiedyś liczyć, żeby zostać supportem Perfectu poza trasą z radiem?
Nie, Afromental to odwrotnie, to my supportem.
To tutaj zaskoczymy cię, Afromental. My możemy supportem być.
Nie, to świetni muzycy i...
Nie no, bardzo dobra kapela. No. Cześć.
<laughs> Mówimy o was.
Mówimy, że będziecie, my jesteśmy supportem.
Liżemy wam dupska troszkę. Potem se przesłuchacie. Potem se przesłuchacie, dobra?
No, miło.
Ale mówiąc poważnie, nie, to kapela z dużymi osiągnięciami. Ja myślę, że z supportami, no to jak, nie wiem, Ike i Tina Turnerowie i Stonesi uznani, a oni wtedy wchodzili do branży. Czy policjanci jak zaczynali, gdzieś tam byli supportami, ale
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że to nie ma żadnej reguły, wiesz, dlatego, że ja oglądałem kilka koncertów naprawdę gwiazd światowych i wiesz co, to znaczy, żebyś nie zrozumiał tego źle, ale naprawdę te supporty czasami wypadały naprawdę super w stosunku do uznanych gwiazd. Wiesz, to nie jest może porównanie akurat zgrabne do nas, bo my staramy się to robić po prostu na najwyższym poziomie aktualnie jak możemy, ale to support to nie oznacza, że to jest gorszej klasy zespół, wiesz, naprawdę.
Ja tylko miałem na myśli to, że to jest zespół z mniejszym dorobkiem artystycznym i młodsi są w sensie działalności muzycznej.
potrzebują czasami takiego impulsu, popularności i to oczywiście, że wtedy support ma szansę zaistnieć. No i tak moja córka była moim supportem. Gdzieś tam na parę razy, pamiętasz, na Inwazji Mocy graliśmy te koncerty RMF-u i ona wtedy stawiała pierwsze kroki.
No tak. Tak, graliśmy wspólne.
Pana córka, nie wiem, czy to pan się doczekał duetu z córką, że zaśpiewała na płycie Perfectu, czy to ona poprosiła tatę. Jak to w ogóle wyglądało, kulisy tej współpracy?
No kulisy były takie, że mieliśmy oczywiście ochotę od samego początku coś zrobić razem, ale żeby był tego kontekst nie taki, że tata ciągnie córkę za uszy do góry i daje jakieś fory, tylko że to miało i przede wszystkim zgadzało się dźwiękowo, czyli fajną, fajną kompozycję, żeby to miało taki ładny wyraz artystyczny.
I to nam się parokrotnie udało, ale nie chcemy tego nadużywać.
No ja wiedziałem, że Patrycja lubi bluesa, bo to chodzi o bluesa. Wiedziałem, że Patrycja lubi bluesa. Grzesiu przyniósł taką propozycję. Najpierw może, nie wiem, to chyba nie jest tajemnicą, bo powiedział mi, że ewentualnie kto mógł zaśpiewać i no, powiedział, może Ewelina Flinta, wiesz, a ja powiedziałem, że w zasadzie wiesz co, no nie wiem, czy Ewelina Flinta jest tutaj stylistycznie pasująca, a czemu na przykład nie poprosisz Patrycji, wiesz, i Patrycji, no i tak się stało, no.
Bodajże BBC albo jakaś brytyjska telewizja zrobiła dokument, zaprosiła do dokumentu Jimmy'ego Page'a z Led Zeppelin, The Edge z U2 i Jacka White'a z White Stripes.
Będzie głośno.
Właśnie o tym mówię. I tam jest taki fragment, w którym Jimmy Page zaczyna grać Whole Lotta Love, a The Edge i Jack White mają taką minę, jakby po prostu byli jeszcze takimi nastolatkami i dopiero pierwszy raz usłyszeli tą piosenkę. Mam pytanie, czy panowie by się zgodzili spotkać w dokumencie z jakimiś młodszymi kapelami i porozmawiać o sobie, o muzyce swojej, o cudzej? Czy to by w Polsce byłoby do zrobienia?
Ja myślę, że absolutnie byłoby do zrobienia. Zresztą myśmy kiedyś brali udział w takiej audycji z zespołem Myslovitz, kiedy jeszcze na początku był swojej kariery. I to było bardzo, bardzo owocne spotkanie, myślę. I z naszej, i mam nadzieję z ich strony. Ale pamiętam, że Piotruś Metz miał nawet taką propozycję zrobienia takiego filmu w warunkach polskich. No. I no, z jakichś tam powodów nie doszło do tego. Ale myślę, że to przełożenie jest absolutnie możliwe i byłoby zupełnie na miejscu, fajne.
Już ostatnie pytanie, króciutkie. Jaki wokalista, młody, trochę starszego pokolenia, byłby też przez pana nie tyle pouczony, ale zaproszony do rozmowy, gdy pan miałby okazję przed kamerą porozmawiać? To kto to byłby?
No i no sporo jest młodych ludzi fajnie śpiewających. Mógłbym opowiedzieć, jak rozkładać siły może, jak nie dawać zbyt dużo uczuć, bo trzeba sobie zagospodarować całą tą stronę taką mentalną, taką energetyczną na 30, a może i dłużej śpiewania, chociażby 20. Prawda, licząc jak żywot sportowca. Z młodych ja kocham Lemona. Uważam, że śpiewa bardzo dobrze, bardzo tak rozdzierająco i tak ładnie. I te kompozycje są fajne. W związku z czym tylko niewiele mógłbym powiedzieć. Powiedziałbym, co można pić, czego nie pić, i jakie robić przerwy, jaką dietę zastosować,
Jak boli wątroba.
jak boli wątroba, jak unikać innych używek <laughs> i czego nie kombinować ze sobą. Bo na temat śpiewania to naprawdę wie bardzo dużo. On może
I używać zabezpieczeń przeciw ciąży.
<laughs> tak, oczywiście używać zabezpieczeń przeciw ciąży.
Lemon może mieć kłopot, tylko musi mieć stalowe struny, bo śpiewa bardzo, bardzo drapieżnie, w związku z czym niech mu starczy tego gardła na długie lata. Ale oby nie miał problemów. Musiałby pewnie czasami to traktować bardziej technicznie, na chłodno, udając emocje na zewnątrz, a jednak w środku być takim trochę chłodnym myśliwym.